Siema. To będzie poradnik do Dead by Daylighta dla początkujących, czyli podstawy, najbardziej z podstawowych rzeczy, tak w sumie. Omówimy sobie perki, surwy, rangi, punkty, farmienie i prestiż. Co to daje, co, jak, co i co robić. No cóż, zaczniemy sobie od rangi. W DBD mamy rangi od 20 do 1. Pierwsza oznacza ten najwyższy szczebel rangi, 20 ten najgorszy. Rangi mamy osobno na ocalałem i na zabójcę. W sumie to tyle z rang, nie ma co tu więcej przedłużać nad nimi, no bo nie ma co. Dobra, następnie rozejdziemy się po killerze i surwach. Mamy <laughs> surwy i killerów. Mamy osobno. Tak samo jak rangi, no proste. Na każdym surwie, właśnie są jeszcze, <laughs> na każdym surwie mamy osobno perki i osobno itemy i dary. Też jak mamy pod F1 informację o bohaterze, możecie zobaczyć, że mamy przy perkach, tak, pokazuje nam się historia i umiejętności, no perki. Takie trzy. To są trzy perki z danego ocalałego. Że ten ocalały tylko je ma na starcie. Jeżeli chcielibyście mieć na wszystkich innych móc odblokować te perki, musicie zdobyć 30, 30, 35 i 40 poziom. Ale oczywiście musicie je wtedy też kupić. I wtedy odblokują wam się na wszystkich pozostałych surwach. Tak samo na killerach. I w sumie można tak sobie wszystkie wyfarmić perki i potem mieć na jednym surwie. Dosłownie to samo killer. A jeżeli nie chce wam się farmić albo nie macie DLC na przykład z postaciami, tak jak ja nie mam tych DLC i tych perków, no nie mam. No to możecie zawsze wejść do sklepu i macie tutaj takie coś jak Sanktuarium Tajemnic. Tu co tydzień macie 4 losowe perki, możecie je mieć lub nie. Jeżeli macie, no to jak je kupicie, to dostaniecie od 200 do 250 tysięcy punktów, tych blood pointsów. Jak widzi, a nie, nie od 200, od 150 do 200, przepraszam. Im droższy, czyli jak za 2700, no to dostajemy 200 tysięcy punktów. Za 2000 tylko 1500. Ja osobiście, jak już trochę DBD się pozmieniało, to nie kupowałem tych perków jakby dla punktów ani nic, bo po prostu wolę przedmioty kosmetyczne sobie zakupić za te punkty, błyszczące odłamki, inaczej szarcy. Jakby coś, ubranka nic nie dają, tylko są kwestią wyglądu, wiadomo. No to co, przejdziemy do punktów. Mamy sobie blood pointsy i najtańszy przedmiot, jaki możemy, znaczy mamy też Nie wiem, jak to nazwać, no <laughs> krwista sieć, no po prostu drzewko. Możemy sobie tu kupować itemy, dodatki do itemów, jak i perki i dary. Perki, jeżeli nie mamy odblokowanych, no to się nam pokazują. Ja na Dwightie na przykład mam wszystkie perki, które mam dostępne na surwy, więc mi się nie wyświetlają. Przy okazji mam na nim trzeci prestiż. Ale do prestiżu zaraz jeszcze przyjdziemy. Dosłownie mamy tak samo na killerze. Chcemy sobie przejść na killera na przykład. To na killerze mamy dokładnie to samo. Na przykład Trapper, też podstawowy jeden z darmowych killerów oczywiście. I mamy tu niespokojnie, no mamy te trzy perki. I ja na nim też tak samo, 35, czy 30, 35 i 40 poziom odblokowujemy dla wszystkich. Mamy też poziom trudności gry danym killerem, bo niektórzy są bardziej skomplikowani, niektórzy prościej, no wiadomo. Każdy też ma inną moc, czyli swoją umiejętność osobistą. Nikt więcej, żaden killer takiej samej nie ma i nie posiada. I nie może być więcej niż dwóch killerów jeszcze, tak powiem. Mamy jeszcze na przykład takie coś jak prędkość, terror i wzrost. Wzrost na przykład dużo daje w DBD na killerze, dlatego że im wyższy jest killer, zwykle jest wysoki albo średni, im jest wyższy, tym łatwiej nam coś zobaczyć, dostrzec, no bo mamy z większej wizji. Na przykład mamy takiego killera jak na przykład Zarazę. On jest poziom trudności trudny, jest naprawdę bardzo jednym z najtrudniejszych killerów. Ale i też przy okazji słaby, jak się nie umie nim grać. Moc jego no nie jest. Jest niby średni, no ale mało co na nim widać, jak gramy, bo zwykle patrzymy, mamy na głowę tam, gdzie mamy surwa, tylko z surwem gramy z trzeciej osoby, a na killerze gramy z pierwszej. No cóż, mamy też prestiżowanie i punkty. Prestiżowanie, punkty. Punkty zdobywamy w meczu za granie, po prostu granie. Na przykład shardsy, błyszczące odłamki, dostajemy za farmienie levela, poziomu gracza. Poziom gracza jest na... po prostu poziom gracza, nieważne gdzie gramy, dostajemy go, to dostajemy z niego shardsy, tylko musimy wbić. Maksymalny jest 100 poziom i wtedy dostajemy, jak będziemy chcieli zdobyć 101, resetuje nam się do pierwszego poziomu i dostajemy punkt lojalności. No jak widać, odkąd wszedły ten poziom gracza, ja mam 371 poziom. Mały według mnie, ale też ostatnio nie aż tak dużo gram. A zresztą jakby było od początku, no to miałbym <laughs> naprawdę duży, a nie w sumie nie tylko ja. Właśnie, co do prestiżowania. Jak widzicie, mam tu na traperze pierwszy prestiż. Pierwszy prestiż i 37 poziom. Dlaczego? No bo ostatnio na streamie, czyli <laughs> tydzień temu, sprestiżowałem go.
Czyli zresetowałem jakby jego poziom, perki i dary i przedmioty, dodatki do umiejętności jego, bo właśnie killer ma dodatki do swojej mocy, na przykład jak czerwoną osełkę, no to one się tam rozstawiają. Jedna losowa na 30 sekund się rozstawia automatycznie, musimy my jej rozstawiać. Mamy też takie coś, mamy jeszcze zakrwawioną sprężynę. Zwykle takie duo jest grane na traperze, na tych wyższych poziomach, jak się nie chce rozkładać, bo to powoduje, że surf wypada z trapa ranny, czyli bardzo ułatwia. No właśnie, ale co do prestiżu. Prestiż, kto by wam nic coś mówił, że prestiżu się nie opłaca robić. Mówię wam, jeżeli chcecie mieć dużo przedmiotów tych lepszej rzadkości albo darów, to i perków nie, ale lepszych tych rzeczy, to po prostu trzeba prestiżować. Mamy 3 poziomy prestiżu. Pierwszy prestiż tam lekko, nie jest opisane na ile procent zwiększa dropy tych lepszych przedmiotów, ale zwiększa. Na trzecim prestiżu mamy oczywiście na wszystko największe szanse na te lepsze itemki i dodatki i dary. Co naprawdę się przydaje, bo jakbyśmy się chcieli farmić, to proste. Właśnie, jeszcze przejdźmy do farmienia punktów. O właśnie, zapomniałem jeszcze. Prestiż nam daje krwawe ubranka. Tu na przykład za trzeci poziom na surwie dostajemy główkę, za pierwszy dostajemy koszulkę, a za drugi broń. Na killerze to jest broń, dół i głowa. Tak wygląda dostawanie prestiżu, znaczy dostawanie ubranek z prestiżowania killera. Możemy maksymalnie 3 razy prestiżować jedną postać jak coś. Mamy też oczywiście przypinki takie do paska, znaczy do paska, po prostu takie przypinki, one nic nie dają, tak samo można do haka. Nie wszystkie są do haka i nie wszystkie są do paska, ale ogółem nic nie dają, mogą nawet <laughs> ułatwić killerowi nas namierzenie. Choć jak ja gram z takim czerwonym <laughs> strojem, to to nic nie daje. No, ale teraz przejdźmy do tego. Do farmienia punktów. Na czym jak najlepiej farmić? Najlepiej się farmi na surwie oczywiście, najszybciej, bo najszybciej się znajduje mecze, najszybciej się zagra, zagrasz mecze, no możesz nawet umrzeć pierwszy, ale zawsze coś farmienie punktów.
Możemy bardziej sobie ułatwić na surwie punktów zdobędziesz, a na killerze zawsze musisz dograć do końca.
Na przykład darami, na które tak, wydajemy punkty, ale potem zyskujemy dużo więcej. To na przykład jest eventowy dar z czwartej rocznicy DBD, który daje 104% bonusów w kategoriach 4, czyli wszystkich. Altruizm, cel, uciekanie i niszczenie totemów, survival. Mniej więcej takie są. No to tego też omówię, ale to zaraz. Albo mamy Blood, krwawą zabawę streamerów, która też daje dla wszystkich. Na przykład 100%, czyli dla killera, dla każdego surwa. Łączy się, czyli jak na przykład weźmiesz ty i twój kolega, no to będzie 200. Jeżeli, nie wiem, ktoś sobie weźmie Na przykład torcik, gdzie, czekajcie, tak, taki torcik, czyli tylko dla siebie, ale się łączy, czyli jeżeli ktoś weźmie Blood Party, to ty i ty dostajesz 200%, jak masz ten tort wzięty, a cały team resztę po 100 punktów, po 100% więcej punktów, jeżeli sobie nie dobrali. Oczywiście jeszcze trzeba mieć perka do farmienia. Będziemy żyć wiecznie. Perk tylko do farmienia punktów. Nic więcej on nie daje. Czyli jak ściągamy i killer nie uderzy surwa w tam ciągu 30 sekund, czyli do bezpiecznego haka, to dostajemy token. Jeden token to 25% punktów. Właśnie, jeszcze musimy levelować perki na 3 poziomy też. Trzeci na przykład daje nam, że odblokuje nam na 100%, możemy o 100% dostać więcej, czyli znowu dwa razy więcej punktów. Na pierwszym to jest 50, na drugim to 75, a na tym trzecim to 100. Mamy też takie różne inne dary, jak zwiększa szczęście ocalałych wszystkich, czyli na przykład zdjęcie się z haka zwiększa, bo podstawowo mamy 4% na zdjęcie się samodzielnie z haka. To nie jest dużo, bo rzadko się kiedy zdejmiesz. No właśnie. Mamy też na mgłę, to też nic nie daje, i na moneta, czyli nam skrzynię daje. Czyli możemy sobie itemek z mapy wziąć, bo itemki też są bardzo ważne. Jakby co, na killerze nie można odbierać skrzyń. Na surwie jeszcze musimy zazwyczaj niszczyć totemy, żeby punkty farmy, bo za jeden totem jest albo 1000, albo 600 punktów. Nie pamiętam dokładnie, bo jedno tyle, bo jeszcze mamy dwa w ogóle rodzaje totemów. Zwykły i hex. Hex jest o tyle, że to jest specjalny totem, czyli na przykład to jest... Heksy są tylko od killera. Na przykład weźmiemy sobie zabójcę, na przykład, no weźmy tego przykładowo tego trapera. Gdzie jest jakiś perk hex? Klątwa, no to jest klątwa po polsku, no hex. I na przykład tego perka da się wyłączyć z gry jakby. Jeśli znajdziemy totem i go zniszczymy, to killer traci możliwość korzystania z tego perków i nie ma żadnych negatywnych efektów. Tylko przy zniszczeniu tego totema zawsze jest wybuch, tak jakbyście nie trafili skill checka w generatorze. Czyli po prostu killer dostaje o tym powiadomienie. I wszyscy słyszą na mapie to jak coś. Killer ma jeszcze widoczne powiadomienie, gdzie zostało zniszczone. Bo oczywiście killer ma podświetlonego tego heksa w meczu. A teraz przejdźmy sobie do DLC. DLC to są w sumie tak trochę bardzo podstawa DBD. Jakby nie patrzeć. Bo mamy na początku killerów raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No mamy 5 killerów za darmo podstawowo. Więcej nie. Surwów mamy, nie powiem wam ile, ale surw nie różni się praktycznie niczym, tylko wyglądem, mniejszym hitboxem jak jest kobieta. No i tyle. Innymi perkami, tymi swoimi, które można odblokować na wszystkich. Killer no ma więcej, bo się różni wzrostem, umiejętnością.
Wyglądem to wiadomo, a nie da się go skopiować i dodatkami. A DLC można, właśnie, DLC. Jeżeli nie chcemy wydać na DBD hajsu prawdziwego, nie ma problemu. Tylko są dwie, jest plus i minus. Bo każdego, prawie możemy, no, prawie każdego killera albo DLC po prostu kupić sobie, surwa killera, za shardsy. Tak, za te punkty możemy, które zdobywamy normalnie za granie w grę, za zdobywanie poziomów, możemy sobie kupić postać. Ale jaki jest ten jeden haczyk? To, że możemy tylko postacie, które nie są z filmów, bo są postacie filmowe, serialowe, takie na przykład jak Freddy Krueger, kształt, nie wiem czemu go nazwali, ale wiadomo. Michael, nie Jackson, <laughs> Michael Myers, Cannibal czy Piggy. No tych killerów musimy kupić, już, znaczy nie musimy. Możemy kupić za hajs, inaczej ich nie zdobędziemy. Oczywiście w grze mamy jeszcze najrzadsze dary. Jeden taki dar, że pozwala nam zagrać danym killerem. Na przykład dostanę na traperze, no możliwe, że można dostać na niego, jest bardzo mała szansa ogółem. Nie wiem dokładnie procent, ale to jest czerwony dar jedyny. Nie da się go zdobyć. Na przykład na Magika. Chciałbym, o, tu dostałbym dar, że mogę zagrać se mecza, tego jednego mecza tym killerem. Na przykład Magika, jeżeli chcemy, wchodzimy tu, jak naciśniemy na niego, możemy kupić za 500 mikrobomów, to jest waluta premium, proste. Albo za shardsy, za 9000, jedna postać 9000 shardsów. Dlatego preferuję, jeżeli chcecie sobie farmić, to kupować killerów po 9000, tych wszystkich, jeżeli nie chcecie wydawać na hajs na tych killerów, których można kupić za darmo, znaczy w grze, to kupujcie se killerów tu, a w Sanktuarium Tajemnic jak jakiś perk was zainteresuje, no za te shardsy też, bo to podstawa. A mikrobiomy te to służą w sumie, jeżeli nie chce wam się kupić, ale jeżeli mielibyście kupić na przykład, patrzcie, zestaw za te 36 zł i kupić tak po 500 killerów, killera i surwa, no nie opłaca się, bo DLC kosztuje 25 zł, mniej więcej. Około 24 coś kosztuje DLC, więc no nie opłaca się. Jednak są wyjątki z DLC kosztowaniem tych płatnych, bo jak jest jedna postać, to kosztuje około chyba 14 zł, a jeżeli są trzy postaci, to około chyba tak 36, no ale wtedy nie kupicie sobie za walutę premium trzech postaci za tyle samo hajsu. Właśnie, jeszcze mi się przypomniało co do, jeżeli chcemy farmić punkty. Mamy też coś takiego jak dzienne rytuały, to są zadania dzienne, dostajemy jedno na dzień, ja mam tu na przykład 3 i dostajemy oczywiście na postaci, której możemy mieć, albo po prostu takie ogólne jak wykręć geny, no to wykręcamy geny, dostajemy zadanie, no i mamy 30 punktów, 45. Jeśli dobrze pamiętam, jest jeszcze na Wiedźmie, czyli na tej postaci, na Na Wiedźmie jest zadanie, czasami się dostaje za 70 tysięcy punktów. Nie wiem, że strasznie rzadko się dostaje, ale się dostaje jednak takie zadanie, że musimy się tam po prostu złapać z teleporta i to jest bardzo dużo punktów, ale też bardzo dużo roboty, bo Hag jest naprawdę teraz słabym killerem. Ja osobiście lubię grać, ale na tych wyższych rangach no mało co się da zrobić, bo jest nie dość, że niska, no to mało kto wchodzi w te teleporty, więc bardziej jest preferowane na niższych rangach. No ja na przykład mam 20, bo nie grałem ostatnio killerem, a jeszcze był reset rank. No to wiadomo, że nie będę miał tej rangi wysokiej. No cóż, jeszcze opowiem o celach na mapie, jakie się wykonuje. Bo może ktoś nie wiedzieć, no bo to jest, wiadomo, poradnik dla początkujących, dla tych, co chcą zacząć, bo omówiłem to wszystko, a jeszcze nie powiedziałem, co i jak się z czym gryzie. Oczywiście, jeżeli gramy jako surv ocalały, no to respimy się na mapie z innymi czterema ocalałymi. I mamy do wykonania 5 genów. Około na mapie chyba jest 6 genów albo 7. Nie dokładnie pamiętam, ale jest mniej więcej tyle genów, zawsze jest jeden więcej. Więc jak mam, no jest 6 genów. Jak mamy 5 do wykręcenia, to jest 6 na mapie i musimy je wykręcić, żeby później otworzyć bramę. Wiadomo, killer nam raczej w tym nie pozwoli. Znaczy, jego zadaniem jest nie pozwolić, tylko nas zabić. Dlatego jest jeszcze coś takiego jak lupa, tam w jednym poprzednim filmie możecie zobaczyć, jak tam porobiłem, no na niskiej randze, ale porobiłem, no typ rage quitował, bo nie mógł mnie złapać po prostu. <laughs> No to było piękne. Wtedy akurat. No, od strony gameplayowej ze surva to w sumie tyle. Mamy jeszcze w ogóle skill checki, czyli musimy po prostu trafić. Mamy jeszcze taki mniejszy biały w tym kółku kwadracik, taki naprawdę mały. Jeżeli go trafimy, no to to jest tak zwany great, czyli świetny. Jeżeli go trafimy, no to dostajemy 150 punktów i idzie chyba o, no tam troszeczkę wskakuje, tam chyba o 2% gen się podnosi szybciej, reperuje. Killer oczywiście może skopać tego gena, jeżeli przestaniemy go od strony surva, możemy jeszcze niszczyć haki, ściągać ocalałych, tak, no ściągamy ocalałych po prostu, pomagając innym, nie dając się złapać, ale też nie ściągać na hama na przykład innych ocalałych, bo tak nie robimy na surwie, ściągamy przy killerze i zostawiamy go i on traci, bo wtedy dostajemy my i minusowe punkty i killer.
W sumie odkręcić.
Niby killer tam wiadomo, no że no dobra, ale my tracimy wtedy punkty do rangi i punkty do, no po prostu blood points tracimy, a to szkoda tracić. A od strony killera gameplayowo wygląda to tak, że mamy, no respimy się w losowym miejscu na mapie, możemy rozstawiać pułapki, no z tych umiejętności korzystać po prostu killera, jak możemy rozstawiać po prostu pułapki przy genach, jeżeli surv podbiegnie albo na stojąco po prostu podejdzie do niego, no to trap się aktywuje, my możemy się teleportnąć, jeżeli jesteśmy w zasięgu i zaatakować. Musimy oczywiście nie dać surwom wykręcić genów, musimy ich zabić. Każdy surv ma 3 stage, czyli jak pierwszy raz powiesimy na haka, no to może się spróbować ściągnąć. Jeżeli nikt go nie chce ściągnąć oczywiście z żadnych ocalałych. No jak chce, to może spróbować, ma na to 4%, ale to są dwa ściągnięcia albo 3. Nie, 3, jeżeli od razu się zacznie ściągać. Jest jeszcze drugi stage, kiedy walczy o życie, czyli wciskając zbindowany przycisk, jaki chcecie, podstawowo jest to na spacji, ale po prostu musi go smashować, tak szybko wciskać, wiadomo, o co chodzi, żeby nie umarł przedwcześnie. No i trzeci stage to jest gwarantowana śmierć. Mamy jeszcze takie coś jak ułatwienie, no teraz to w sumie nie jest ułatwienie, ale lekkie jest, takie coś jak dar Memento Mori. Kiedyś to dawało, że wystarczyło, że powiesiliśmy surwa, mogliśmy go od razu na miejscu zabić. A teraz musimy zrobić te dwa haki i wtedy możemy zabić ocalałego na miejscu, nie musimy go prowadzić na żadnego haka. Co daje w sumie to Memento Mori? No nic więcej oprócz tego, że możemy zabić. Oczywiście każdy killer ma swoją wyjątkową animację zabijania. Wiadomo, z wyglądu killerowi coś daje prestiż. Jeszcze ktoś może się zapytać, z wyglądowo? Nie no, na taki hak, no mam pierwszy prestiż, więc mogę wam pokazać. To po prostu jest taka ciemniejsza. Nic na killerze to w sumie nic nie daje, na surwie więcej. A jeżeli byście chcieli zacząć, najprostszy surw jeszcze właśnie do zaczęcia, czyli najlepszy w sumie, jeżeli chcecie zacząć grę i zwykle no nie gracie zwykle na początku dobrze, a chcecie w miarę jakoś zagrać. Czyli oczywiście Claudette Morel. Ona podstawowo bierzecie, nie macie takich ciuchów, wiadomo, ale podstawowo bierzecie albo tą, albo tą z tą czapką. Bierzecie sobie tą kurteczkę. No i spodnie po prostu. Tych nie macie, pewnie macie te albo te, no to weźcie te ciemniejsze. O, te są bielsze. To bierzecie te, te. I jesteście wręcz prawie niewidoczni. No może z tą czapką bardziej, teraz tak trochę mniej i się kampicie zwykle na takie. Jeżeli jest jeszcze bardziej hardkorowa wersja Claudette Morel, żeby się chować na tych ciemnych mapach, bo teraz naprawdę DBD jest ciemne, to macie taką kurteczkę i bierzecie przy okazji taki pasek. A nie, bo macie jeszcze to. To są najciemniejsze portki, to ja polecam najbardziej na początek, jak nie macie innych. Ale to są trochę, mają z żółtym, ale są ciemniejsze. To jest oczywiście z DLC ubranko, które trzeba zakupić w sklepie normalnie. No, ja kupiłem kiedyś, bo a zostało mi, to stwierdziłem, a kupię sobie. Czemu nie? Na killerze, jeżeli byście chcieli zacząć najbardziej się nauczyć grać jakimś killerem, to musielibyście wypróbować, ale od razu na start, jak macie tych podstawowych 5 killerów, no to odradzam wam zaczynanie od Nurski albo od Łowczyni. Najbardziej możecie w sumie na Trapera zacząć, bo rozstawiacie po prostu pułapki na mapie, sami w nie możecie też wejść, ale wy po prostu wyjdziecie z nich, a surwy po prostu wpadną i mogą się spróbować wyciągnąć, a wy możecie ich wyciągnąć tak też z tego trapa i powiesić od razu na haka. Mamy też widmo, który się robi niewidzialny, po prostu jest tam lekko widzialny taki rozmazany ekran jest wtedy, jak się na niego patrzycie.
Czy widać, że po prostu tak dziwnie się ekran, nie ekran, tylko w tym miejscu tak dziwnie po prostu wygląda. I mamy wieśniaka, mojego jednego z ulubionych killerów, który posiada piłę mechaniczną, którą po prostu podchodzimy do surwa, uruchamiamy i tniemy i on jest od razu na ziemi i dajemy na haka i mamy w sumie pierwszego haka. No, mój ulubiony killer osobiście. Co? Właśnie mamy jeszcze dary na mapy. Mapy jak mapy. No możemy sobie wziąć mapę, jeżeli chcemy. Proste. Jeszcze mamy dary takie jak czarny strażnik i biały strażnik. To nam daje, że po prostu na killerze nie tracimy addonów, a na surwie, jeżeli umrzemy, nie tracimy itemu i dodatków z niego. No to co? To w sumie... O, jeszcze mały bonus, jeżeli ktoś dotarł do tego momentu. Mamy coś takiego jak pomoc i poradniki. Jeśli zagramy sobie jak grać ocalałym, jak to przejdziemy te samouczki 2, to dostajemy razem 100 tysięcy punktów darmowych, czyli na początek w sumie fajnie mieć te punkty za darmo, bo się przydadzą do wyfarmienia. Właśnie, nie omówiłem jeszcze ostatnia rzecz, co do tych itemów, darów i tego wszystkiego są, jak zobaczycie, możecie, są rzeczy za 3000, to też, a to są za eventowe rzeczy zawsze są za 3000, są za 3000, czyli najtańsze za 4, czyli takie średnie, czyli żółty na przykład, zielone, czyli za 5 i 6 za fioletowe i 7 za czerwone. Czerwone są największą rzadkością oprócz eventowych oczywiście. No dobra, no to to jest już wszystko, do co omówiliśmy. Po kolei, jeżeli chcecie może jeszcze jakiś poradnik do DBD, możecie napisać w sumie, jeśli ktoś w ogóle napisze, ale no to jest DBD czyste. Nie wiem, ile trwa ten materiał, materiał trwa 26 minut u mnie. Zobaczymy, jak będzie, spróbuję coś jeszcze zmontować z niego, ale mniej więcej tak wygląda DBD od podstaw. No i co? Trzymajcie się, do następnego, cześć.